Tym starym domu, bo tu, nie w tym domu, tu na obrazie co jest.
Tak.
W tym starym, no tu za tobą jest obraz.
No to u Magierów.
Ty pamiętasz, Halinko? Magierówka?
U Magierów.
No. Mnie się kojarzy ten dom.
Magierówka i tu jest ta kapliczka właśnie teraz.
Tak, tak.
No.
No.
I
I tu Karola
A,
u Karola, u Karola.
Magiery. No.
teraz mi się
No.
No i bo tutaj właściwie to mój pradziadek Gasiński
No.
No.
założył róże.
Tak.
I były, Bóg
My dziękujemy, Basia, bardzo.
Bóg zapłać i z Bogiem.
zapłać. Fajnie, żeście przyszły.
Bogiem.
Siostrzyczki, zapraszam was w tygodniu,
Ja idę z tobą, Halina, bo ja nie
Następne.
jakby się wam chciało znowu w tygodniu chodzić, przyjdźcie kiedy.
idę przez bramę nigdy.
No, ja chodzę, no.
No, Halinka chodzi zresztą. No, zapraszamy, zapraszamy was.
No, ja nie ja
A obraz ma też 100 lat czy więcej, nie? Ten główny obraz.
No, obraz ma razy 3.
No, może tak być, nie?
Czysta.
No, wygląda na stary.
Czysta.
Ma 300 lat, dlatego że on jest malowany na desce.
Na czym?
Na desce.
A ja się zastanawiam, ile ten dom ma tu lat.
Ten mój?
Tak.
W 46 był budowany.
No, 46 to jest młody.
Po wojnie.